Wybaczcie mi, że przez jakiś czas, e, ostatnie kilka dni nie było e, vlogów, daily vlogów, te daily, tam znak zapytania był kluczowy, e, dlatego, że nic praktycznie nie robiłem. E, moje, tak jak powiedziałem na czwartkowym streamie, e, moje stanowisko wygląda tak jak po zeszłotygodniowym czwartkowym streamie, przez to, że w pracy się dzieje, w życiu się dzieje i jakoś tak nie miałem czasu, żeby sobie przysiąść, nawet na chwilę. Jedyne, co zrobiłem, to przygotowałem się do Przygotowałem się do wyłomu. Mam jeszcze kilka rzeczy na ostatnią chwilę do pomalowania i pewnie będę robił to w sobotę wieczorem. Może zrobimy sobie jakiś streamek jeszcze mm, dzisiaj, bo dzisiaj zrobię ten odcinek. Może dzisiaj zrobimy sobie jeszcze jakiś ten e, stream taki przygotowujący już do wyłomu e, ostatecznie. Koszulki są już gotowe. Ja jestem, jak widzicie, w jednej ze swoich koszulek. E, Te koszulki będą koszulkami eventowymi, dostępnymi dla uczestników on the day, jak to się mówi. Zebrałem, zam... zebrałem zamówienia, <laughs> zebrałem zamówienia od uczestników. Mamy koszulki, zrobiliśmy wszystko i będziemy tam te koszulki rozdawać dla uczestników. Ja tam je sponsoruję na zasadzie takiej, że zrobiłem je po kosztach. Wziąłem tylko pieniążki za produkcję tak naprawdę, to co ja zapłaciłem za koszulkę. Więc pokażę wam, co zrobi-, że pokażę wam pudła, w których jestem spakowany, ale pokażę wam też jeszcze, jeszcze coś bardzo ważnego i takiego, powiedziałbym, wydaje mi się, że przełomowego nam w moim kanale jest, wydaje mi się, że jest to coś, czego niewiele osób, które z mojego bliskiego otoczenia, które mi to odradzało i, i, i może się spodziewali, ale nie chcieli się spodziewać, wiecie, o co chodzi, nie? Zacznijmy od tego, że tutaj mamy spakowane tereny. Mamy ten największy <laughs> element terenu spakowany tutaj. Tutaj mamy wszystkie, wszystkie przeszkadzajki. O, nie z tej strony. Wszystkie przeszkadzajki. Muszę, a, no, z dobrej strony. Muszę jechać do Ikei, bo to chyba z Ikei jest pudełko. Muszę kupić trochę więcej takich pudełek, bo to jest bardzo fajne. Zobaczcie, jak fajnie można teren spakować. Te wszystkie skatery. E, tutaj mam właśnie masę koszulek. Mamy stagrafowe. Stagraf jest jednym ze sponsorów e, wyłomu i tutaj mamy fanty, jakieś tam drobne farbki, upominki, naklejki. A tu, moi drodzy, tu jest cała moja armia Tau e, ze wszystkimi modelami.
Storm Surge, Tar-, Taunar, dwa Riptide, Ghost Kill, trzy Piranie, trzy Hammerheady, dwa Devilfishe, dziewięć Broadside'ów, dziewięć sutów, pięćdziesięciu Krutów, sześciu Rampagerów, trzech Krutox Riderów, Commander, Lone, Lone Spear chyba to się nazywa, dziesięciu, dziesięciu tych, jak się nazywają, a nie, dwudziestu jest, no kurczę, no dobra, dwudziestu e, Fire Warriorów i Pathfinder Team. No i oczywiście Gunwall, e, e, nie, Tidewall Gunrig tam i Tidewall e, Wall po prostu chyba to się nazywa, nie wiem jak to w sumie nazwać, e, i kodeks z dziewiątej edycji. I to, słuchajcie, wszystko idzie do e, mojego serdecznego kolegi, który kupił ode mnie. Aha, no jeszcze są tutaj stealth-suity. E, mojego serdecznego kolegi Michała, który kupił to ode mnie e, całość. Wszystko dostanie jeszcze w pudłach, żeby miał gdzie to trzymać. I dlatego mówię, że to jest przełomowe, bo wiele osób mi odradzało sprzedawanie armii jakiejkolwiek, odradzało mi sprzedawanie moich armii, odradzało mi sprzedawanie, o tak zrobię, żeby było ładnie widać, tak, wiecie, tak, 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 żeby to było ładnie. Odradzało mi sprzedawanie tych armii i ja jednak stwierdziłem, że Tau nie wyciągnąłem już nie wiem ile lat i nie grali. Ostatni raz chyba... Mm, kurczę, nie pamiętam kiedy grałem Tau. Nie pamiętam kiedy oni zobaczyli stół. Oczywiście sobie e, Krutów, Vespidów sobie zostawiam, bo to są kill teamy i to są bardzo fajne kill teamy. E, no a kill team jest troszeczkę innym systemem, e, w którym mam zamiar troszeczkę pograć. Stanę tak dziwnie. E, mam zamiar sobie w niego pograć. Natomiast no, Armia czterdzieści stoi. Pomalowałem ostatnio tego Taunara na streamie. Tutaj będzie musiał sobie mój kolega zrobić podstawek, bo jest troszeczkę inaczej zrobiony niż reszta. Ale reszta jest zrobiona, armia gotowa do grania. W chust tego jest. Jest tego w chust tutaj. No i o tego, to niepotrzebnie to. A, niech ma. I to samo chyba się zadzieje zadzieje z, no w sumie to mam tylko orki mi zostały, bo Chaos też już częściowo sprzedałem, Space Marinów też wyprzedałem, więc zostali mi tylko Nekroni. Jeżeli ktoś z Was ma chrapkę na jakieś modele nekronowe, albo chce od razu kupić dużą armię Nekronów, dajcie mi znać. Ja sobie zostawiam kilka modeli, które chcę sobie zrobić i chcę je pomalować na zasadzie takiej bardziej, może nie artystycznej, ale bardziej to po prostu tak usiąść i pomalować. Na przykład tutaj zostawiłem sobie model z R T L W, jednego z Eterali, który mam, który leży od pięciu czy sześciu lat. Też nie miałem go czasu skończyć. Lone Stara, którego kupiłem, po prostu daję go w zestawie, bo nie miałem czasu. Commandera też złożyłem.
Też złożyłem, ale nigdy go nie pomalowałem, nie miałem czasu na to, żeby go pomalować i nie miałem też takiej motywacji, żeby zagrać i pomalować. Nie będę robił ostatniej gry pożegnalnej, nie będę nic takiego robił, bo po prostu mi się, powiem szczerze, k***a nie chce. Jak myślę o tym, że mam wrócić do zasad czterdziestki, to mi się, yy, jak to mówią, kable mi wychodzą i czekają na podcięcie. No niestety, granie w czterdziestkę, pomimo tego, że kocham ten świat, kocham ten lore, kocham setting całkowicie i nie ma dla mnie lepszego settingu. Nawet Trench Crusade, które jest świetne i jest, jak to cały czas mówię, że jest proper grimdark, nie jest tak fajnym systemem jak czterdziestka dla mnie. Nie jest tak bogatym, głębokim, może jeszcze, ale na razie nie jest. I A za każdym razem, jak myślę o tym, że mam zagrać czterdziestkę, że mam znowu wyciągnąć te zasady. Ostatnio wyciągnąłem karty, które mam do, do armii i wiem, że one są pewnie już w połowie nieaktualne, że kodeks, który mam, nie wiem, czy jest aktualny, nie musiałbym przejrzeć. I oczywiście ja wiem, że mogę nie grać na najnowszy kodeks, mogę nie grać na najnowsze zasady, ale sam fakt, że muszę o tym myśleć, jest dla mnie tak przytłaczające. Fakt, możecie zaraz mi wy, wy, wyciągnąć, że jak grałem w Trench Crusade, ten pierwszy stream e, Trench Crusade'owy, to tam się nagle okazało, że zasady zostały wywrócone do góry nogami. Spoko, ale to są darmowe zasady, to są zasady, które jeszcze się tworzą, bo to jest system, który jest w swoich latach dziecięcych i ten system się jeszcze tworzy. Ten system jest od trzydziestu lat i oni cały czas nie mogą dojść do porozumienia, e, jak, dział, jak działają niektóre jednostki, jak działają niektóre rzeczy. I ja rozumiem, że można dostosować punktację, że można dostosować ilość modeli w oddziale, ale jak cholera, żeby statystyki jednostek się zmieniały, że co, przed pięcioma laty koleś bił na pięć plus, teraz bije na trzy plus. Przykład ekstremalny i pewnie wymyślony z dupy, na pewno, ale wiecie, o co mi chodzi. I nigdy nie potrafiłem zrozumieć, jak się statystyki jednostki mogą zmieniać. No rozumiem, jak była jeszcze jakaś super totalnie przegięta błąd w druku, ale punktację dostosowujcie. Taki był zamysł chyba wydawania tego General's Handbook, że miały być jednostki i punkty osobno. Ech, nieważne, ja się nie znam na y, game designie i jak to mówią nieładnie, ja wiem, w dupie byłem, gówno widziałem. E, Nie wiem, czterdziestka jest ostatnim systemem, jaki mam ochotę zagrać. Jedyne co, to sobie zostawię, to orki, ale też nie jestem pewien, czy nie sprzedam tych wszystkich orków, których tam mam, i nie zostawię sobie tych orków fantazjakowych. Bo jak pomyślę, ile rzeczy mógłbym tam schować, gdyby tego nie było. Tam mam taki schowek. Tu na górze mam taki schowek i tam mam wszystkie, e, tutaj mam wszystkie swoje armie. I jak pomyślę, ile rzeczy mógłbym tam schować, gdybym tylko, gdybym tylko to wywalił, gdybym tylko to sprzedał, a nie ukrywam, że potrzebuję trochę pieniędzy e, na na rzeczy różne, na życie i w ogóle, to <clears throat> To chcę zostawić sobie tylko i wyłącznie, tylko i wyłącznie orki, te fantaziakowe, nad którymi pracuję, Beasts Nagasów tak naprawdę, bo oni będę, będę, nimi, będę w nich grał na zasadach Beasts Nagasów, bo uważam, że to są takie ciekawsze troszeczkę orki i no i co? I po prostu, po prostu są ciekawsze orki. No i teraz, i teraz nie wiem, co mówiłem, bo nie nagrało mi się przez przypadek. Nie pamiętam, od czego zacząłem. Tam mówiłem o, o armiach, że orki, że to i że może w sobotę właśnie coś zrobimy. Nie wiem, zacznę od tego, że tak, w sobotę prawdopodobnie coś znowu, no, postreamuję, zrobimy, przygotujemy te modele już na wyłom i um, będziemy sobie działać. Na W samym wyłomie ja biorę trochę sprzętu, ja będę grał raczej, ale biorę sprzęt, żeby tam trochę Kubę wspomóc i, i tak naprawdę zająć się grą, ale też będę filmował w międzyczasie. Wszystko raczej będzie na zasadzie, a już wiem chyba co chciałem, ten co mówiłem. Wszystko będzie na zasadzie y, jakiejś relacji, będzie na zasadzie y, streamów z kamery, raczej telefon i te mikrofony, niż kamera, bo chciałem po prostu wam na żywca dostarczyć trochę informacji, a później sobie to tam jakoś może ściągnę albo nie ściągnę, nie wiem, zobaczymy. Stream sobotni może być inny, będzie krótki, nie będzie jakiś długi, bo tam mam parę rzeczy do przygotowania. O, rozjechali mnie. E, parę rzeczy do przygotowania, ale chciałbym przetestować właśnie ten sprzęt tutaj. To jest taki nadajnik H D M I, który dzisiaj już testowałem sobie, ale chciałem go w praktyce, wiecie, yy, przetestować. Zobaczymy, jak będzie działał, jak będzie sobie dawał radę z, z przesyłaniem dźwięku yy, zdalnie. Więc zobaczymy tą kamerę, przetestujemy, yy, żeby ona yy, dała nam trochę yy, obraz taki um, z ręki, bo tak to będę chciał robić na, na wyłomie. I to chyba tyle. Przyszły tydzień, przyszły tydzień nie będę, tak, czyli ten, to widzicie w sobotę o siedemnastej, niedziela wyłom, poniedziałek, wtorek będziemy zaczynać, będę zaczynał już coś innego robić, no bo jak już mam zrobiony teren do, na wyłom, to tak naprawdę mogę na pewien okres, czas zostawić Trench Crusade z boku, bo nie mam ochoty robić drugiej bandy. Trench Crusade jest dla mnie takim systemem, wiecie, od, od, odskocznią. Fajnie się pobawić, postaram się swoją tą bandę opanować jeszcze w lepszym poziomie. Mam nadzieję, że te trzy gry, które tam rozegram, pomogą mi trochę w tym. No i bierzemy się od poniedziałku, czy ja się biorę od poniedziałku na vlogach za coś innego. Prawdopodobnie za herezję Horusa, Horuzję Heresa, przepraszam, pomyliłem się, i będziemy malować coś do tego. Mamy tych bohaterów, którzy tam stoją za moimi plecami. Mamy jednostki, które gdzieś tu stoją w pudełku, odstawione, które czekają na pomalowanie, więc będziemy się bawić tym. No i może w pewnym momencie weźmiemy się za czterdziestkę i te orki pomaluję. Ale y, chciałbym jeszcze trochę orków sprzedać. Y, jak widzicie zresztą Battlefield, y, Po... Może nie, nie, nie mam dużo pracy w pracy, jakoś tak, wiecie, nie jestem przytłoczony ilością pracy, jestem przytłoczony sytuacją w robocie, e, która jest nie najlepsza u mnie. E, nie narzekam, tylko po prostu mówię, jak jest. I jedyna rzecz, która mnie odstresowuje, to Battlefield. I to jest moja miłość od wielu lat i tak sobie trochę robię taką dygresję, bo jak wiecie, wychodzi Battlefield sześć i tutaj teraz zrobili, wiedząc jak bardzo ludzie robią Battlefielda, zrobili, nie wiem, czy to się pojawi, tutaj, o, nie widać, Bad Co- nie widać, patrzcie, kurde, tak wtedy się miało ustawione. Zrobili, słuchajcie, Bad Company dwa Déjà Vu i można grać sobie w takie tryby i rodzaje broni, jakie były w Battlefieldzie dwójce Bad Company. I w związku z tym chciałem wam coś jeszcze pokazać dla takich e, konsolowych, gamingowych nerdów. A więc tutaj, słuchajcie, moi drodzy, zrobiłem sobie taki mały kącik. Ten mój monitor, który wykorzystuję normalnie na właśnie na kontraście jako... E, gdzie jest ten monitor? Tutaj, o. Tutaj wykorzystuję ten monitor. On jest na stojaczku i tak naprawdę ten stojak jest właśnie pod konsolę. Ja tu wyciągnąłem swojego starego Xboxa e, i Bad Company jeden i dwójeczkę e, i będę sobie, powiem wam szczerze, mam straszną ochotę sobie, ałaj, sobie ograć te dwa tytuły. Bad Company nie jest jakimś super przeze mnie ulubionym tytułem, no natomiast nostalgia jest, dwójeczka to już jest w ogóle klasyk, ci co znają, to znają, e, więc jak z jakiegoś powodu nie będzie streama, to prawdopodobnie siedzę w tym krześle i siedzę w tym, w tym miejscu, tylko że skierowany plecami i napitalam Battlefielda. Jest taka duża szansa na to, więc jeżeli z jakiegoś powodu nie będzie streama i ja się nie będę odzywał i Śniegu gdzieś wam napiszę, że nie, nie, nie odzywa się w ogóle do mnie koleś, nie odpisuje, to pewnie siedzę i siedzę i gram w grę. Klasycznie. I to na tyle. Trzymajcie się do następnego razu. Do zobaczenia na wyłomie siódmego września od samego rana, od wczesnych godzin porannych. Słuchajcie, bo pewnie nagramy coś ze Śniegiem już z drogi. Przestreamujemy, coś zrobimy, jakieś pierdzielenie głupot. Zobaczymy. Potestujemy sprzęt w samochodzie. O. I zobaczymy, jak wyjdzie. Cześć!